Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
Zajebiście wyglądają tatuaże przy tym ruchu, wiesz.
W wiecznym amatorstwie wystarczy. No, rzeczywiście.
Wiesz.
Uuu, poczułem. Jakby pękła ta guma, to by wypadł przez... O, to jest świetne, świetne ćwiczenie.
Jedziemy? <laughs>
Pewnie. Poczekaj, jeszcze raz. Napijemy się.
Cześć kochani, mam ogromną przyjemność gościć w swojej siedzibie ZyjZpasji Wojtka Wojciech Sychy, który trenuje armwrestling już od jakiego czasu, Wojtku, bo to...
Dzień dobry. Od roku, aczkolwiek mam styczność, no tak z półtora.
Aha.
Wydaje mi się, że to jest prawidłowa odległość czasowa.
Okej, czyli króciutko, ale już z osiągni- osiągnięciami. Jak w ogóle to było, że e, postanowiłeś no, zacząć trenować ten niezwykły sport?
Wiesz co, to była trochę kwestia pewnej nudy życiowej.
Mhm. Okej. <laughs>
Właściwie to zaczynam trenować po czterdziestce, to jest dosyć może kluczowe jakby dla całego tego wywodu, bo niektórzy kupują sobie Porsche, niektórzy gdzieś tam zaczynają podróżować, no bo już dzieci dorosłe praktycznie.
Mhm.
No ja sobie stwierdziłem, że ponieważ zawsze lubiłem sporty siłowe, to zacznę szukać takiego czegoś, co ma trochę taki akcent no, orientalny, żeby, żeby mówię oczywiście w cudzysłowie orientalny, taki nie, nie, niespecjalnie popularny.
Okej. Mhm.
I ten armwrestling, ja o nim wiedziałem, jakby to nie było tak, że, że, że ja zupełnie nie miałem świadomości armwrestlingu, tylko wiedziałem, że to jest takie dosyć niszowe. No i się zgłosiłem na chyba bodajże na Arm Power Net. To, to wtedy, wtedy do, napisałem do e, nie wiem do kogo, ale pewnie, pewnie do niego i zapytałem się, czy, czy ktoś tutaj uprawia w mojej okolicy.
Kasza Bibiszon, Peszy. <laughs> Peszu, no.
No i dostałem namiar do Dominika Glińskiego. Z, te, tam było chyba napisane Hands of Stone, ale to ja nie wiedziałem, jakie są tam przejścia, bo ten klub po prostu już był jakby nieistniejący, ale Dominik zaprosił mnie do domu.
Okej. Mhm.
E, tak w ogóle bardzo, bardzo byłem zdziwiony, bo to obcą osobę zupełnie nie znaną nikomu wpuścił po prostu do domu, pokazał stół.
Aha, no to kurde. <laughs> Super.
E, strasznie mnie tam złomotał na tym stole i byłem w strasznym szoku, bo Dominik ogólnie, dla osób, które jakby nie znają Dominika, to, to jest osoba z kategorii wagowej bodajże sześćdziesiąt pięć startował, a teraz no to waży w okolicach siedemdziesięciu tam, no w okolicach siedemdziesięciu.
Mhm.
No ale jest potwornym bykiem i jest naprawdę bardzo silnym, silnym gościem.
No tak.
Na swoją wagę jeden z silniejszych, jak, jak, jakich znam. I to był, to był, pozdrawiamy Dominik.
Po, po, pozdrawiamy serdecznie, Dominik. <laughs>
E, I to był jakby ten pierwszy styczność, tylko później nam się troszeczkę temat uciął, ponieważ Dominik tam miał jakieś swoje sprawy i, i stwierdził, że na razie on odpuszcz, odpuszcza ten armwrestling. No i później trafiłem do Karola Rosłonia, pozdrawiam Karol, To, to znowu, jak już wiesz, jak to jest, jak, jak zaczniesz się czymś interesować na Facebooku, no to zaczynają ci się podpowiadać, e, odpowiadać e, jakieś tam wydarzenia, no i te, trafiłem na otwarty sparring u Karola w Władysła-, Władysławów, nie jak to się Władysławowie, no brzmi jak nad morzem, ale, ale chodzi, chodzi o Władysławów pod, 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 pod Warszawą.
Mhm, tak, tak, wskakuje. Mhm, no, no, no. <laughs> Gdzieś tutaj. Mhm.
No i później tam Karol prowadził sekcję u siebie i zacząłem tam kilka razy u niego byłem na tej, na tych, na tych za-, zajęciach.
Mhm.
No i tam to się, właściwie nie wiem, czy trochę nie pomyliłem faktów, czy to było, że zacząłem do niego chodzić przed czy po pewnym wydarzeniu, bo zorgani-, tak, zorganizowałem wydarzenie armwrestlingowe, tak ogólnie zaczyna, zaczynając od, zaczynając od, od sportu, od organizacji wydarzenia sportowego i to było w Nadarzynie.
Okej. <laughs> Nawet nie, nie wiedziałem. <laughs>
Musiałbym sprawdzić chyba w telefonie, ale teraz nie będę sprawdzał. Było to sparring armwrestlingowy przy wystawie samochodów amerykańskich. To była taka, taki, taki zlot, przepraszam, nie wystawa, tylko zlot samochodów amerykańskich i podczas tego wydarzenia przyjechałem ze swoim namiotem na siano.
Okej.
Mam konie, to, to, to mam taki duży namiot na siano, wystawiłem ten namiot, tam się zmieściły trzy stoły, to wtedy właśnie Karol Rosłoń podrzucił te stoły.
Mhm.
E, dzięki Karol. E, I e, były zorganizowane ten event. I w ogóle co ciekawa sytuacja była taka, że na ten event to prawie nikt nie przyszedł, bo była strasznie gówniana pogoda.
<laughs> No.
Tam lało, było ogólnie brzydko, ciemno, błotniście, a do mnie pod ten namiot to przyjechało chyba ze czterdzieści osób, tak zamiennie tam przyjeżdżali, tam niektórzy przyjechali na chwilę, niektórzy na trochę dłużej.
Mhm.
E, nawet chłopaki z Kielc przyjechali ze Złotego Smoka, wtedy tam, tam był chyba Kamil Jabłoński, Grzesiek Waldon był, e, e, właśnie nie, nie pamiętam, nie pamiętam czy, czy, czy wszyscy tam byli, czy pozdrawiamy Kielce.
O, super. Grzesiek Waldon pewnie. Radek Trybus może. Nie było Radka. Mhm. Okej.
E, no i, no i w ogóle było, a no i oczywiście chłopaki z Arm Fight Piaseczno, brodaty wojownik, e, <laughs> nasz Boguś, Boguś, e, arm, arm Wrestler, subskrybujcie jego kanał.
<laughs> Boguś. <laughs> Jasne, link do Bogusia w opisie będzie.
Tak, będzie, będzie gdzieś tutaj. No i ogólnie było bardzo, bardzo, bardzo tak e, przyjemnie. Zorganizowaliśmy nawet jakieś e, takie challenge, tam podnoszenie czegoś.
No super.
E, no i to właściwie po tym takie początki, e, to, to bardzo dobrze wyszło, było chyba dosyć fajnie odebrane, nawet jakiś artykuł Peszy napisał na, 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 na EmpowerNet, więc jakby wbiłem się w ten klimat trochę tak butami, więc no, było ogólnie bardzo, bardzo przyjemnie.
Czyli ta, ta, takie początki. Mhm. Mhm. Super. No i co? Po półtorej roku już jakieś osiągnięcia ostatnio z tego, co kojarzę na Mistrzostwach Polski.
E, wiesz co, e, zacząłem startować w początku tego roku, więc no, na Mistrzostwach Polski jak, jako zawody, tak, to były jakby dla mnie najistotniejsze, jeżeli chodzi o, o rangę, to organizowane przez Darka Grocha, pozdrawiamy.
Darku, Wiking Nisko, pozdro.
E, tak, e, i na tych zawodach na lewą rękę, którą mniej więcej szacowałem na ostatnie, może przedostatnie miejsce.
Aha.
Oczywiście wiadomo, w armwrestlingu te miejsca ostatnie to, to tak są pogrupowane, że ostatnich tam pięciu to jest ta ostatnie, czy tam ostatnich czterech to jest zawsze ta ostatnia, po prostu nie, nie ma znaczenia, który jest, który to po prostu masz dwa przegrane i, i tyle.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
No to zdobyłem czwarte miejsce na dwudziestu bodajże jeden zawodników, więc to był, no to już jest taki dosyć, wydaje mi się, nieprzypadkowy wynik.
Pięknie. Mhm.
Na prawą bodajże dwunasty, czy tam miałem dwie wygrane, dwie przegrane. To tragedii, tra, tragedii nie ma, aczkolwiek miałem taką, taki dyskomfort w ręku, więc nawet te dwie wygrane były dla mnie dosyć, dosyć ciekawe.
Mhm.
Drugie zawody, na których miałem dosyć dobry wynik, no to było w Międzychodzie, Mistrzostwo Polski chyba w Międzychodzie to się nazywało i tam na prawą rękę zdobyłem trzecie miejsce.
Mhm. O, no to już podium.
Totalnie w szoku, bo, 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 bo a jeszcze dodam, no waga, waga oczywiście super ciężka, jaka tam tylko jest, to, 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 to jest ona zawsze na, na tym maksie, <laughs> więc, więc no to też jest trudna kategoria, bo tam zazwyczaj jest ona liczona od sto plus, dziewięćdziesiąt pięć plus, czasami sto pięć plus, no ale rzadziej te sto pięć plus, raczej to są niższe wagi, no i wtedy konie wielkie startują, pozdrawiamy Częstochowę, <laughs> braci, braci Bałciów, do Damian, Łukasz, Mateusz i, i reszta chłopaków.
Mhm. No tak. <laughs> No tak, to to. Mhm. <laughs> Łukasz.
No, no to takich mamy przeciwników, którzy no ciężko tam ujarzmić. No ogólnie ciężko ujarzmić tych ciężkich. W szczególności jak się jest panem po czterdziestu.
Mhm. Tak, tak.
Nie no, żartuję, tam dużo jest panów po czterdziestu już.
Mhm.
Ostatnio nawet miałeś jednego pana, który by pewnie tych wszystkich panów też pozamiatał.
Mhm.
Darku, Darku pozdrawiam.
No. <laughs> Darku, no.
Tak.
Darku, Darku.
No to jest tak, w, we wszystkich innych zawodach no to było różnie, albo na, no w pierwszych na Włochowie to chyba jedną walkę wygrałem, w ogóle jakby mnie to nie ruszyło specjalnie, później był, o Jezu, gdzie, gdzie ja jeszcze byłem? Sam pojechałem do Rzeszowa, takie były zawody organizowane przez naszych górali niedźwiedzi, przez, przez Kubę Jęczego, pozdrawiamy.
Aha, o. <laughs>
Kubę i tam miałem chyba w okolicach czwarte, piąte miejsce i tak mniej więcej to się utrzymywało w tych wszystkich amatorskich, mniejszych zawodach, to tak czwarte, piąte chyba na Helu, tam miałem słabe gdzieś tam ostatnie stanowiska, lokaty zająłem, no i ogólnie tak gdzieś połowa, a ostatnio czwarte, piąte, no to tak
Okej. Mhm. No, to progres jest super, super. Oby tak dalej.
po roku myślę, że to jest dobry, dobry wynik.
Bardzo fajnie. Dobrze, że startujesz też, próbujesz, to jest bardzo ważne właśnie poznać pozycję, zachowanie przy stole, starty, bo jest, jest,
<clears throat> To jest chyba nawet ważniejsze od samego treningu, bo są ludzie, ludzie są, którzy przyjeżdżają naprawdę silni.
to no, starty mega są istotne.
Ostatnio na debiutach było kilku takich bardzo silnych facetów, którzy gdyby mieli technikę, to wydaje mi się, że tam by były wysokie pozycje.
Tak, bo to, to są w szoku właśnie ludzie, jak ustawiają, ustawiają ready go, jak to, to już? To jest jednak, jednak obeznanie przy stole, przy zawodach mega istotne.
Tak, tak, to, no to, to właśnie tak nisko, tak nisko ja przyjechałem i wszystkie praktycznie walki przewaliłem, bo, bo stałem i się zastanawiałem, cholera, co się dzieje, dlaczego, dlaczego to już?
Starty. No, <laughs> pamiętam, pamiętam te pierwsze.
I, i to no niestety trzeba tutaj wszystkie brać czynniki, a starty są tak samo ważne jak, jak jakby każdy, każdy, każdy element w tym sporcie.
Pewnie, pewnie, że tak. No dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że poznaliście Wojtka, jego historię. Zobaczcie, można zacząć trenować ten sport, fantastyczny sport jakimś armwrestling w każdym wieku.
Po czterdziestce.
Dla mnie to zafascynowało właśnie, jak poznałem Wiesława Podgórskiego, pozdro Wiesiu, że całożyciowo, to jest sport na całe życie i naprawdę super, super, że nawet Wojtek po czterdziestce tutaj zaczął trenować i, i już powoli sukcesy zaczynają się pojawiać.
No, zobaczymy w przyszłym roku. Będzie ciężki teraz okres. Buduję swoją mini siłownię, taką na, two-, na twoje trochę podobieństwo, ale to byłeś kiedyś u mnie, to, to pamiętasz, tam miałem sta-, stał rak taki do, do przysiadów i do wyciskania, a teraz go zamieniam na właśnie wyciąg.
Mhm. Tak, tak, tak.
Bardzo fajny. Pokażę ci, jak już go tam wstawię, to, to ci zrobię zdjęcie.
Wojtek. Mhm.
Naprawdę fajne, fajne takie urządzenie, będziesz mógł sobie pewne...
Super. To następny odcinek będzie u Wojtka pewnie na, na ten, na ten.
A zapraszam, chyba, zapraszam absolutnie, będzie więcej miejsca i, i, ten, i może, może wtedy też Janek zrobi materiał, to zobaczycie.
<laughs> Pewno, super. To co, moi drodzy, lecimy z Wojtkiem na siłownię i robimy Wojtka trening jakiś tam, coś pokombinujemy.
Mój, dobra, coś, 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 coś poszukam.
Super. Przybyli na siłownię.
Czekaj,
Wojtek, co będziemy teraz robić? <laughs>
no dobra, to zrobimy sobie taką standardową rozgrzewkę na, na wyciągu.
Mhm.
A później zrobimy sobie ćwiczenia z gumą i przy pozycji startowej.
Spoko, super.
I to, to ja cię ponaciągam trochę, później ty mnie ponaciągasz, a na koniec zrobimy sobie sparring przy stole.
Dobra. Jasne. Fajnie, dobra, to jedziemy.
Najważniejsze, tak jak Marcin uczył, palec do góry. I dobrze. E, rolki dobrze chodzą.
Dokładamy pięć kilogramów i potem znowu pięć, czyli będzie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilo. Trzy seryjki i będziemy dobrze dogrzani. Wiesz.
No tak, w sumie do, do zejścia tutaj to możesz tak.
No bo tak to wiadomo, że to...
Dobrze, dobrze, praktycznie ze środka to robisz to. Ale to fajne, bo ta konstrukcja nie musi być taka jakaś ekstremalna.
No tak, nie no to... Poza tym on wytrzymał mój pojedynek z Wiesiem Podgórskim. <laughs> Roberta z Krystianem. Rączkę zmieniliśmy na taką i teraz rozgrzewamy porządnie nadgarstki.
I tutaj już chyba lepiej jest. Skąd masz tą taką rączkę? W sensie... Bo wiesz, że teraz e, twój stół jest u Witka.
Kto to Witek?
Bo sprzedałem to, o, o, sąsiad mój. Myśl nad tym. No jak? Dobrze idzie. W wiecznym amatorstwie wystarczy. Ustaw się w pozycji startowej całkowicie, takiej, gdzie...
No.
Nie, jeszcze, jeszcze na tą stronę. No to niestety, ale musimy mieć trochę miejsca.
Okej.
Pozycja startowa, złap sobie gumę.
Tylko to jest kurde dla mnie me mega ciężka guma, wiesz.
Sta- startuj, dlatego będziemy to... E, pozycja startowa, pozycja na środku. E, tak jakbyś miał zaraz walczyć. I ja ci e, zaczynam naciągać.
Mhm. Mhm.
I zrobimy sobie, i zrobimy sobie kilka takich pozycji. Trzymaj cały czas. I robimy tak. Przejdziemy teraz tu, w dół. Jest pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zacznij dobijać. No, mocno, kończ.
O, fajnie, ale czuć mocno.
Wiesz dlaczego chcę, pierwsza rzecz jest taka, że normalnie jak zrobiłem to z chłopakami na odpuszczenie, odpuszczenie jest nieprzyjemne.
No.
W sensie takim, że jak później odpuścisz, to ci te wszystkie przyczepy się rozluźniają, ale jak dobijasz, to nie ma tego efektu.
No, je... Tak, nie, to jest masakra. No.
I dlatego mówię o dobijaniu. Dobra, to jest i tak krótko było, bo to powinniśmy ze trzydzieści czterdzieści sekund trzymać.
Aha, no wiem, wiem, to dwóch. No.
E, dobra, możemy teraz, ja, możemy się zamienić teraz tu startowej. Dobra, zaczynaj.
I najpierw tak na siebie.
Tak.
Powiedz, czy mocniej, słabiej, bo...
Możesz mocniej.
No zobaczcie, kochani, jaka to jest siła, że praktycznie wisi, wiszę na tej gumie. Taki silny jest Wojtek. I co, idę w bok teraz?
Możesz i bok. O! Tutaj zupełnie inne mięśnie, inne przyczepy.
Mhm.
Czuję pewien dyskomfort bólowy.
Tak, trochę ten.
Jakby się, jakby pękła <laughs> ta guma, to by wypadł przez...
No. Na mnie też jakby, ale nie, to są dobre gumy. I co, dobijasz? Ach. Fajnie. Super, ale to z kimś właśnie.
Musi z kimś, ale no niestety akcje.
No. Dobrze, rozgrzanie jeszcze zrobimy pronację. Ja biorę jedną serię dwadzieścia pięć powtórzeń i tyle. To jest lekkie, kurde, dwadzieścia pięć razy dziesięć kilo.
O, i jeszcze coś, co można dodać na propos armwrestlingu. Jest to bardzo dostępny sport, ponieważ wystarczy mieć kawałek pasa, jakieś dowolne ciężary, bo można sobie różne przejściówki zrobić, założyć nawet takie najmniejsze krążki i jechać.
O! O! <laughs>
O, to jest świetne, świetne ćwiczenie sparingowe, wszystko spięte.
O, fajnie. No ale wzmocniłeś się ostatnio, jak się braliśmy z Wojtkiem. No to z rok będzie u ciebie.
Nie, bo byliśmy jeszcze w Płońsku.
A, no w Płońsku tak.
Ale w Płońsku to tam nie pamiętam, jaki był. Chyba też nie za dużo, bo to był taki okres, ten początek armwrestlingu to jest okres bólu i rozpaczy. O, tutaj masz silniejszą chyba lewą.
No pronatora mam silniejszego. No właśnie, właśnie te palce jak... Bo zluźnie...
Czemu?
No zryw. Zryw, wiesz.
Tak? No.
No bo po, po, porównaj sobie. E, jak, jak, jak mam sztywną, nie?
No.
Bym chciał startować ze sztywnej, to jest... To jest mniej więcej taka szybkość, nie?
No dobra, a z, z luźnej, no.
A z luźnej?
No, rzeczywiście.
Wiesz.
Uuu, poczułem. Te przyczepy. To jest takie ćwiczenie, robiliśmy to ostatnio z Bogusiem na Kalipso, że jesteś i tym przyczepem samym ciągniesz.
No. No. Aha.
I to jest na... Byś musiał to bokiem postawić stół.
No.
Jesteś praktycznie tutaj, przychodzi ci pasek i dociskasz tylko...
Mhm. Aha.
Mogę ci potrzymać, a ty sobie po... zawiń się.
Tak jak w haku, tak?
Czy jestem...
I ręka idzie jakby w ten sposób.
Aha.
No dobra.
A, to, to ja czuję już, już od, od razu to, no.
Czujesz? No to właśnie to jest coś, co musisz, co musisz.
Jest przesrane.
To jak tego nie, nie zrobisz, to nie przeskoczysz tego poziomu.
No. No.
A, ale, ale to zrobisz, bo to, bo to każdy to zrobi. To trzeba ćwiczyć.
Tak, tak.
I tyle.
No, ale ja też zmieniłem...
Ale ja to, ale żebyś nie było. Ja, ja nie mam tego wyćwiczonego.
No. Okej.
To jest odrobinę lepsze niż było.
Ja też, wiesz, dużo zmieniłem w swojej pozycji, bo ja dawałem nogę, nogę prawo, prawą z przodu, lewo, lewą tak.
Mhm.
I moja technika była, że bardzo, bardzo szybko puf, tutaj i dopiero pronacja.
Mhm.
I, i, i wygrywałem, nie?
No to tak to się powinno. Tak jak...
Ale, ale jednak, no nie no.
Ja nie mogę wyprostować.
No, no, to, to jest ten.
Trzeba ćwiczyć. Ale to wiesz co, to walnięcie było okej u ciebie.
Moi drodzy, wreszcie porządny trening. Wojtku, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że wam się podobały te ćwiczenia, szczególnie z gumą jestem bardzo zadowolony. Powiem wam, że nigdy nie, nie robiłem tego ćwiczenia i uczucie tego napięcia, różne wektory ruchu, raz w tą, raz w tą, świetne i to dobicie, no fajnie. Dzięki Wojtek, bo jak ktoś do mnie przyjdzie, to na, zawsze wdrożę, bo bardzo, bardzo fajne ćwiczonko.
No tylko trzeba mieć partnera treningowego, <laughs> więc musisz kogoś zawsze
Tak, tak. Żeby mieć. Musicie przyjeżdżać, żebym miał partnerów, bo to właśnie, kurde, dzięki takim osobom jak Wojtek mam z kim trenować.
koniecznie.
Na działce jestem sam, także już był Darek, był Krystian, jest Wojtek. Mam nadzieję, że będzie tych osób jak najwięcej. Zapraszam was serdecznie.
No będzie, będzie.
I Wojtek jeszcze raz wielki dzięki.
Dzięki za zaproszenie, za herbatkę.
<laughs> I tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie siemanko.
Na razie.
A, kochani, dostałem jeszcze od Wojtka obciążenia. dwa razy dwa i pół, cztery razy jeden dwadzieścia pięć, czyli dziesięć kilogramów. Dzięki Wojtku, bo niedługo będę miał tutaj już tonę obciążenia na siłowni. No własna siłownia to było moje marzenie od zawsze, także powoli małymi krokami się rozbudowuję. Dzięki wielkie jeszcze raz, Wojtek.
O, co już?
<laughs>
<laughs> Co już, już?